Moi drodzy, razem ze mną Dominika Rybak, siemanko.
Rybak, dzień dobry, witam serdecznie.
Tak, no ja wiem jak, no oczywiście, że słuchaj, rybak jak kot, to wiesz, tak jakby trochę jesteśmy tutaj mniej więcej.
No to dobrze, bo już myślałam, że jakieś wątpliwości tutaj. No, o, no to proszę bardzo, zwierzyniec, no.
Przyznam, że kiedy rozmawiałam tutaj z chłopakami na backstage'u, to są zajarani kobiecą walką, bo uważają, że jest bardzo wyrównany poziom.
Nie dziwię się.
Jak ty do tego podchodzisz?
Tak samo i nie dziwię się, no.
Nie? Że tak będzie?
Tak.
Ale nie jest trochę tak, że chciałabyś jednak za jakiś czas mieć jakąś taką walkę, w której jest naprawdę jakaś zadyma, gdzie jest jakaś spina, jest jakaś afera, można to podkręcić.
Tak, wiesz co, fajnie by było, ale ja też nie mam czegoś takiego, że będę, wiesz, na siłę do ludzi zadymiać, bo to tak jakby trochę nie jest w moim stylu i nie wyobrażam sobie robić takiej, wiesz, debiliady. W sumie jednak ludzie to lubią, ale myślę, że wydaje mi się, że jak faceci to robią, to jest takie kurwa na śmiesznie, jak baby coś poddymiają, to zaraz mówią, że patologia.
Że babom nie wypada, nie?
Znaczy wiesz, ja mam to w piździe, co wypada, co nie wypada, bo ja jestem totalnym przeciwieństwem tego, co wypada kobietom, a nie wypada i mam to naprawdę głęboko w dupie, ale fajnie by było, tylko mówię, nie na siłę, jak ktoś mnie wkurwi, to jak najbardziej, a jak nie, to nie.
Jasne.
<laughs>
Czyli po prostu ktoś musiałby cię zdenerwować i wtedy zapraszam, karta walki, mamy.
Tak. Tak, wtedy zapraszam serdecznie, no wiesz, o co chodzi, ale póki co to myślę, że takie sportowe starcia, nawet damskie, też są ciekawe w karcie walk, nie?
A powiedz mi, a czy po ostatniej konferencji pojawiło się sporo takich głosów, że niektórzy to po prostu już w tych spinach przeszli samych siebie? Uważasz trochę tak, że tak.
Po tej teraz poniedziałkowej? Tak, wydaje mi się, że to jednak ten dymometr to wyjebało poza skalę tym razem, no tak myślę, więc nawet się tak, wiesz, nie ma co tak, cieszę się, że po prostu my nie mówiłyśmy za dużo, ale myślę, że nikomu to nie przeszkadzało, dlatego, bo panowie nadrobili, rozumiesz, o to mi chodzi, że tutaj tak, na pierwszym panelu Natan, na drugiego nie widziałam, a trzeci to był cały, wstał w płomieniach, <laughs> więc wiesz jak jest, nie?
Że to najgrubiej było jak do tej pory. No. A nie jest właśnie trochę tak, że właśnie to włodarze zawsze powinni trochę tak podzielić na takie walki, które bardziej są takie właśnie freakowe, bo jest tam jakaś taka zadyma, i na walki, gdzie rzeczywiście ten sport i jest taka właśnie zacięta rywalizacja, no bo tutaj rywalkę masz godną.
No. Tak, tak, ale właśnie myślę, że w każdym panelu to tak wszystkiego po trochu, nie? Żeby było, wiesz o co chodzi, no.
No właśnie. I tak chyba ja mam wrażenie, że tutaj w tej edycji tak właśnie jest.
Tak, tutaj jest super i w ogóle bardzo mi się podoba ta, w ogóle wszystko mi tak sprzyja przy przygotowaniach do tej walki, że jest naprawdę elegancko.
No to słuchaj, niech też jeszcze jutro do tego wszystkiego szczęście sprzyja, życzę wygranej, trzymam kciuki za jutro. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo. <laughs>